Idę sobie znowu na autobus. Dzisiaj troszeczkę bardziej luźny ficik, bo tylko dżinsy i bluza i koszulka, więc no.
Kto ma mniejsze? Ja czy oni?
No mówię, ja mam taki. Ja już jestem po lekcjach, nie wiem, czy mnie dokładnie słychać, ale mam nadzieję, bo jeszcze nie robiłam próby mikrofonu, to jest jakby próba. I jakby chciałam się pochwalić, że teraz idę sobie na obiadek, znowu na fast fooda, bo znowu jadę do stajni na chwilę, bo nasza instruktorka ma urodziny i kupiłam jej gerberki, proszę bardzo. Ogólnie to nie wiedziałam, jak się te kwiatki nazywają, ale mama mi powiedziała, więc thanks, mamo. I dlatego, że jest instruktorką jeździectwa, to kupiłam jej kubek z jednorożcem i włożyłam do środka 8 kinderków. Właśnie tak. Bo uznałam, że 4 to za mało. Dzień dobry, witam ja z przeszłości. Jako mokry szczur. Ale chciałam tylko powiedzieć, co się wczoraj działo w szkole, czyli jakby na vlogu z tego dnia, którego oglądaliście, ale jakby właśnie nie miałam wczoraj czasu, siły, chęci, żeby nagrywać, więc uznałam, że nagram wam dzisiaj. Ale po prostu muszę to opowiedzieć, bo to jest po prostu hit nad hitami. Najpierw mieliśmy łacinę medyczną. Tak, mamy taki przedmiot w liceum. I uwaga, pani powiedziała, że mamy się podzielić na grupy i poszukać w słowniczku jak najwięcej nazw części ciała i je przyczepić do jednej z osób na takich samoprzyczepnych karteczkach, które cały czas się odczepiały. Ale jakby zgłosiłam się na chętnego, bo dlaczego nie? Bo jakby śmiesznie jest, nie? Więc no, próbowali na mnie to przyczepić i wszyscy się wkurzali, że to się odczepiało. No to nie zwracaj uwagi, i tak zabawa była fajna. Oczywiście przegraliśmy, ale nieważne. Udało nam się przyczepić 60 parę kartek, więc no. I z tym właśnie związane są te zdjęcia, które były przed chwilą. Druga rzecz, która wczoraj się zadziała ciekawa. Otóż pan od historii powiedział, że gramy w kalambury. W kalambury o nazwach filmów, jakby takie, wiecie, pokazywanie i jeszcze rysowanie przysłów. Ogólnie było chłopcy na dziewczyny, ale u nas w klasie jest, wtedy akurat było 4, ale ogólnie mamy 5 chłopców. Na dziewczyny, <laughs> których jest dosłownie, no chyba z 30. Chyba naprawdę dosłownie 30. Więc jakby pan uznał, że to bardzo równa walka. Oczywiście pan ogólnie ma zarąbiste poczucie humoru, więc szanuję, szanuję, naprawdę. Ale no uznał, że no, wy sobie poradzicie. Oni się też zgodzili, więc właściwie nie mieli chyba nic przeciwko. I wyszło śmiesznie i wygrałyśmy oczywiście, dziołchy górą. I było po prostu zarąbiście, bo wiele osób bardzo się starało, żeby jak najlepiej to pokazać, to po prostu aż mnie śpieszyło. I były różne filmy i przysłowia. Jedno zgadłam nawet ja, zgadłam grosz do grosza, będzie kokosza. Zgadłam, właśnie tak. Więc mi się wydaje, że ten vlog tu się teraz będzie kończył, więc przydałoby się pożegnać, więc do zobaczenia jutro.